Jedna z gałęzi ruchu Światło-Życie to właśnie gałąź młodzieżowa. Dlatego trzeba doświadczenia, jakim, jakie daje właśnie przeżycie rekolekcji oazowych ruchu Światło-Życie, doświadczenie Kościoła jako wspólnoty. Ono jest też ogromnie cenne i formujące młodego człowieka. I dobrze wiemy, że po tych doświadczeniach rekolekcyjnych ruchu Światło-Życie młodzież wraca do parafii i tę parafię ożywia od wewnątrz. Wprowadza w parafię większy dynamizm, pomaga duchowieństwu w pracy ewangelizacyjnej, w pracy apostolskiej. Po prostu spotkanie z ruchem Światło-Życie wyzwala działanie w młodym człowieku. Pozwala młodemu człowiekowi rozwinąć skrzydła, że sam stanie się także apostołem młodzieży.
Pan Twój Bóg jest pośród ciebie, Pan Twój Bóg, On zbawi cię. Pan Twój Bóg jest pośród ciebie, Pan Twój Bóg, On zbawi cię. Wyśpiewuj, córo Syjońska,
Podnieś radosny okrzyk, Izraelu.
ciesz się i wesel z całego serca.
Córo Jeruzalem, Pan Twój Bóg jest pośród ciebie, Pan Twój Bóg.
On zbawi cię,
Pan Twój Bóg jest pośród ciebie, Pan Twój Bóg.
Drugi stopień oazy nowego życia ma za temat Eksodus, czyli wyjście. Rozważanie Eksodusu starotestamentalnego przeniesionego w rzeczywistość Nowego Testamentu uczy nas wszystkich prawdy o tym, że człowiek nieustannie powołany jest do wyjścia z grzechu, do przejścia z Chrystusem Jego Paschy, do stania się nowym człowiekiem i do przyjęcia tego wszystkiego, co Bóg przygotowuje nam, tej ziemi obiecanej, życia, które inaczej wygląda, gdy podejmujemy je z Bogiem. W dalszym odniesieniu to także prawda o naszym powołaniu do życia wiecznego. Drugi stopień oazy nowego życia jest to już stopień bardzo poważny. Zbliżamy się coraz bardziej do tego, by zakończyć formację podstawową i podjąć posługę w Kościele.
Cię. On zbawi cię.
Oddalił Pan wyroki na ciebie.
Usunął twego nieprzyjaciela.
Król Izraela, Pan jest pośród ciebie.
Nie będziesz już bała się
Jesteśmy na oazie Nowego Życia drugiego stopnia w Gosławicach, Tutmos pierwszy, lato dwa tysiące osiem. Ksiądz moderator Wojciech Gabriel w Szczawnicy.
On zbawi cię, Pan twój
W jakim wieku jesteście?
Lat osiemnaście, Artur.
Asia osiemnaście. Asia osiemnaście.
Tomek osiemnaście.
siedemnaście.
On zbawi cię.
A co, co w oazie cenicie najbardziej? W wyjazdach na rekolekcje oazowe, w wakacje? Co jest takim szczególnym czasem?
Ja też myślę, że takie wyciszenie po prostu po całym roku, bo jednak po roku, takich dziesięciu miesiącach ostrej pracy to człowiek jest tak wykończony, że po prostu oaza to jest naprawdę świetne miejsce, żeby móc właśnie tak odpocząć, wyciszyć się, no i porozmawiać. Wiadomo też wspólnota, ludzie w podobnym wieku, to jest no, strasznie fajne. I plus samo to, że jest się też blisko Boga, to jest...
Że oaza jest po to, aby naładować te akumulatory na kolejny rok.
Na cały rok.
Dokładnie. Po to, żeby umieć jeszcze czerpać siły, kiedy formujemy się w czasie całego roku, w czasie sesji animatora. Takie, jak ja to nazywam, te trzy dni to taka mini, mini oaza.
Jest pośród ciebie Pan twój Bóg. On zbawi cię, Pan twój Bóg, Pan twój Bóg, Pan jest pośród ciebie Pan twój Bóg, Pan twój Bóg, Pan On zbawi cię, Pan twój Bóg, Pan twój Bóg, Pan jest pośród ciebie.
Trzeci stopień oazy Nowego Życia wieńczy formację podstawową ruchu Światło Życie. Każdy uczestnik skupia się na prawdzie o tym, że jest powołany. Jest powołany do konkretnej posługi, diakonii. Posiadane przez niego talenty, zdolności nie są przypadkowe, ale są mu dane, aby je pomnażał, aby w Kościele realizował w świętości swoje powołanie, służąc drugiemu człowiekowi i wraz z Kościołem służąc światu, niosąc mu Chrystusa. Trzeci stopień oazy Nowego Życia prowadzi więc do dojrzałej decyzji włączenia się na stałe do diakonii ruchu Światło Życie, podjęcia służby w jednej z diakonii specjalistycznej, podjęcia służby jako animator. Stąd w tym stopniu zamyka się niejako formacja podstawowa, równocześnie zaczyna się formacja permanentna, ciągła. Tyle.
Przede wszystkim tutaj urzeka to, że jest doskonała organizacja. Wiadomo co, gdzie, kiedy ma być. Jest mnóstwo materiałów, które mogą być bardzo przydatne. Kolejna rzecz, która jest bardzo tutaj bardzo dobra w ruchu, że ruch bardzo dobrze wdraża świeckich do pomocy w parafii. Z ruchem przez to, że to jest nasza obowiązkowa praktyka. Dwa razy się jeździ na oazy ruchu. Pierwszy raz się jeździ po pierwszym roku jako uczestnik na pierwszy albo na drugi stopień i potem jedzie się po raz kolejny po czwartym roku jako animator. To jest w ramach naszych praktyk duszpasterskich. W ten sposób wszyscy się zapoznajemy z ruchem.
Ruch jest znany, opinie są różne, w większości pozytywne. Czasem zdarzają się negatywne, ale to chyba jak wszędzie.